Montaż kociołka Defro Evopel Plus. Kocioł już jest zalany wodą pod ciśnieniem. Zasobnik ciepłej wody Galmetu 140 litrów. Tak wygląda instalacja. Tutaj mamy zasilanie zimnej wody, zawór antyskażeniowy, zwrotny, filtr i zawór ciśnieniowy z ograniczem ciśnienia na tutaj zawór schładzający w razie przegrzania kotła. Zawór trójdrożny, sprzęgło, grupa ochrony ciepłej wody, ochrony zimnej wody bojlera, pompka cyrkulacyjna, zawór bezpieczeństwa, tu mamy sprzęgło i tutaj mamy rozdzielacz.